Hm. Sztuka i poezja. Każdy w sercu ma odrobinę każdego z tych rzeczy. Każdej z tych rzeczy. Trudno sobie wyobrazić społeczeństwo bez tych dzieł kultury. Chciałbym przedstawić nowego artystę. Artystę, o którym mało kto słyszał. A ten, kto słyszał, na pewno wie o jakości jego dzieł. <laughs> Ja chciałem pokazać pisma i dzieła jedenastego, jedenastoletniego mnie. <laughs> Jest to cykl trzyopowiadaniowy. Przepraszam za język. Znalazłem to tutaj, te manuskrypty, w tym pięknym archiwum, jakim był tablet tego twórcy. Jak każdy wie, na tabletach powstawały najważniejsze dzieła kultury. Frankensteina Anne Shelley i Montgomery'ego Alicja na Zielonej Górze. Można się na tym rozejrzeć i popatrzeć w swoją twarz. Chociaż nie jest to odbicie własnej duszy. Chciałbym zacząć od pierwszego chronologicznie opowiadania. Jest to opowiadanie o orczycy Brofie i jej przygodach. Magicznym świecie stworzonym od środka. Była deszczowa pogoda, kiedy orczyca Broffa przemierzała rynek w poszukiwaniu potrzebnych jej minerałów. Nazywana była przez wszystkich mieszkańców Brofą Bladą. Pytanie dlaczego? Artysta odpowiada, gdyż chorowała na niezwykłą przypadłość, przez którą całe ciało, całe jej ciało było w kolorze białym. Gdy zobaczyła krasnoluda, który miał w zanadrzu, co miał w zanadrzu? Trzy kropki, trzy kropki miał w zanadrzu. Od razu zaczęła dyskutować o cenie minerału. Źle trafiła. Krasnolud, którego spotkała, był znany z wielkiej chciwości i niezwykłej charyzmie. Po przegranym handlu zakupiła przedmiot pożądania w starszej cenie. Po czym wróciła do swojej kuźni, gdzie przyjmowała klientów Nie wiedziała, kim będzie jej następny klient. Podwójne użycie słowa pokazuje wagę tego wydarzenia dla ojczycy Brofy. Niby dzień jak co dzień, ale w pewnym momencie drzwi kuźni otworzyły się szeroko, a w nich stanął krasnolud w ubraniu maga. Broffa poznała go od razu. Był to Brechow, arcymag królewny krajów Brokke. Był to dziwny w kraju Sotarka boga wojny. Było to dziwne, przepraszam za przejęzyczenie, było to dziwne w kraju Sotarka, boga wojny. Rzadko było widać przybyszy z tak daleka. Wszedł i od razu oznajmił. Czy masz miecz godny bohatera Gartona, zmarłego trzy dni temu? Dni temu, przepraszam. Zapytał krasnolud. Masz na myśli tego zmarłego trzy noce temu, pod lasem, przez który idzie się kil- kilkaset dni. Tak tego. Mam godne oręże dla takiego wojownika. Jakże wspaniałe. Ależ mogłabyś ją dostarczyć pod miasto Dukrotto. Blada Broffa, onieśmielona pytaniem Brechow, cofnęła się i zastanowiła się, co było trudne, gdyż arcyta nie szczycał się wielką inteligencją. Postanowiła więc wyruszyć wraz z arcymagiem do krain pełnej nieumarłych. Nie myślała nawet nad tym, by wziąć pieniądze od takiego przybysza. Zgadzam się. Broffa nie wiedziała, że jej kuźnią jest sławna w krainie Brokke, a jej mieczami i buławami tam walczą sami najdziwniejsi ci, tacy jak Garton Grzmiący. Broffa pokazała Brechowowi oręż. Ten, zadowolony jakością broni, podarował jej małą fiolkę z zielonym płynem w środku. Ta, nie pytając o zawartość, schowała ją do sakwy, którą dzierżyła po prawej stronie. Wzięła klucz i zamknęła kuźnię na kłódkę, nie myśląc o konsekwencjach. Hm. Spojrzała na pojazd, którym przybył arcymag. Był to wielki smok czarodzieja, Fadius. Był on smokiem z Gedonii, krainy pełnej wielkich stworzeń i ludzi, najmniej wyróżniającego się rasy. Przy smoku stała uczennica arcymaga, Harpia, nieznana wcześniej Broffie. Jest to całość. Chciałem tylko pokazać ten krótki urywek, by pokazać Państwu zgromadzonemu tutaj to dzieło.
Nie będę przedłużał wstępu. Siódmego dnia października roku dwutysięcznego na ulicy Szewolta pięćdziesiąt trzy rozległo się gromkie pukanie. Puk, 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 puk. No, no, tak powiedziałem. Do drzwi mej agencji detektywistycznej. Gdy otworzyłem drzwi, w drzwiach stał zsiajany mężczyzna. Oszczup, szczupły, niski, łysy, bez szczególnych znaków szczególnych. Poprosił ciepłą kawę. Gdy pozwoliłem usiąść, ten rozsiadł się na moim... To skończyło się ta próba opowiadania, lecz artysta się nie poddał. Kontynuował w następnym rozpoczęciu. O północy rozległo się pukanie do drzwi mej agencji detektywistycznej. Jak najprędzej ubrałem szlafrok leżący obok mego łoża i niezwłocznie podbiegłem do drzwi, by otworzyć nieznajomemu. Po otworzeniu drzwi zauważyłem, że osobą, która czekała po drugiej stronie dębowych drzwi, stał niski, szczupły, o czarnej czuprynie mężczyzna. Dzień dobry. Przywitałem nieznajomego. Dzień dobry. Odparł z zimnym i nieprzyjemnym akcentem. Co pana tu sprowadza? Niech pan zgadnie. Co mnie może mnie przyprowadzić do agencji detektywistycznej? Ale w środku nocy? Teraz jest najmniej ludzi. Czemu panu tak zależy na dyskretności? To ja. Wow. Tu skończyło się opowiadanie. Dowiedzieliśmy się tyle o bohaterach. Kim kto jest? Kto jest mną? Ja kim jestem? Trochę współczuję innym, którzy będą musieli do tego dorównać. Hm. Czekam na te. Ostatnie w trylogii dzieł. Jest najdłuższe. I chciałem powiedzieć też najlepsze. Jest, opowiada o mężczyźnie, który przechodzi przez trudną do podjęcia decyzję o wyborze, o miłości, nawet można powiedzieć o przyszłości świata. Hm. Nie będę przedłużał, jak już wcześniej wspomniałem. Zaczynamy od słów. Teraz przepraszam, się wczuję, ale bezrobotnemu pracę, biednemu pieniądze, głodnemu jedzenie. Głosiły hasła na plakacie wyborczym Brauna, kandydującego na prezydenta. Z polityką miałem tyle wspólnego, żeby głosować na tych, którzy są obecnie, żeby kretyni z innych partii się nie dostali.
Krytyka społeczna, oczywiście. W drodze na peron rozmyślałem tylko na temat przewodni jutrzejszego spotkania. Ta sprawa miała zmienić moje życie, więc wolałem o tym pomonologować sam ze sobą, żeby przemyśleć argumenty, jakie miały za mną przemawiać w podjętej przeze mnie decyzji. Napięcie. Gdy dotarłem na peron, usiadłem na ławce, trzymając bilet w ręce, jakbym miał już dawać go konduktorowi do sprawdzenia. Zobaczył mnie mężczyzna, którego nie rozpoznałem od razu. Hm, ja rozpoznałem. Był to mój dawny znajomy, Trasach, dokładniej wykładowiec, którego uczyłem się na temat ameb i innych stworzeń potrzebnych medycynie. Usiadł przy mnie. Dzień dobry, przywitałem się. Gdzie jedziesz? Do stolicy. Ja również. Co tam sprowadza? Decyzja. Niestety zdrowie mi nie sprzyja. Myślałem przy powrocie złożyć wizytę. Może jeszcze się uda. Więc jednak. Raczej nie. Rozmawialiśmy, jakbyśmy ukrywali coś przed małym dzieckiem. Pii! Obydwoje usłyszeliśmy dźwięk zatrzymującego się pociągu. Wsiedliśmy razem do jednego przedziału. Konduktor sprawdził bilety. Dyskutowaliśmy na tematy wszelakie. Po położeniu się spać, bo warto wiedzieć, że Rapid był na drugim końcu kraju. Trasach wyjął swojego tableta i zaczął czytować. To robię. Gdy wstałem, zostały jedynie trzy stacje do stolicy Saroka. Trasach jeszcze smacznie spał, mój wujek i wykładowca w jednym. Obudziłem go ręką, upominając go, że dobra pora na wstanie. Heh. Ten obudził się bez żadnego problemu, jedynie lekko marudząc na mocno świecące słońce. Na stacji pożegnaliśmy się i poszliśmy swoją ścieżką. Ja podążyłem ścieżką w stronę <laughs> restauracji Vibon de Fanto, jednego z najbardziej prestiżowych miejsc w całej Europie. Gdy otworzyłem drzwi, już czekała przy stoliku z nim obydwoje, ubrani w ciemne garnitury z czerwonymi muszkami. Dzień dobry. Przywitali się po kolei. Dzień dobry, odpowiedzieli. Kelner podszedł do naszego stolika i podał kartę. Rozmyślałem. Rozmyślał pan naszą propozycję. Oczywiście, że tak. Asystent Margaret wstał i podszedł do drzwi restauracji. Kelner podszedł do nas i spytał o wybór przystawki. Owoce morza, odpowiedziała, gdy kelner spytał o nią. Ja poproszę ciabatę.
Wtedy nadeszła moja kolej. Dosyć skromnie, Poko. Nie jestem fanem ekstrawagancji. Wolę zjeść zaufane przeze mnie danie. A ty, Margaret, od kiedy lubisz owoce morza? Od poprzedniej kolacji w Bontefanto. Gdzie ty byłaś przez te wszystkie lata? Sama nie wiem, ale widzisz, gdzie mnie to przyprowadziło. Kelner podszedł do nas z przystawkami, które wcześniej zamówiliśmy. Zauważyłem, że asystenta długo nie ma. Gdzie jest twój asystent, Margaret? Sprawdza zadania. To było oczywiste. Czy reszta ludzi to też twoi ludzie? Nawet nas nie stać, żeby wynająć taką restaurację. Co z naszą propozycją? Zgadzam się. Gratulacje. I witaj w mojej ekipie, panie Poco Calias. Wyjęła telefon i napisała krótką wiadomość. Że powiadomiłem resztę zespołu, że mamy nowego ministra zdrowia. Przepraszam, że robię taką pauzę przy ministra zdrowia, ministra zdrowia, ministra zdrowia, ministra zdrowia, ministra zdrowia. Zakończeniu, lecz niestety trochę mnie wzruszyło, że to o, ważne, żeby iść do przodu. Nie poddawajcie się, moi. Moi. Przepraszam. Nie jest frustracja nawet. To już nie jest frustracja. To już nie jest frustracja. Gdzie nie kroczył nikt wcześniej. Będzie dobrze. Dzięki. Opowiadania. Okej. Jakby podam maila, jakby panie producencie, jakby pan chciał, to jakby wiadomo. Nie, ja jestem otwarty. Naprawdę. Sztuka. Dla sztuki. Do widzenia. Jesus.